Właśnie dojechaliśmy do Novalji.
Tak.
To takie większe miasteczko na Pagu, więc przejdziemy się po prostu deptakiem, ale tak naprawdę przyjechaliśmy tu głównie po paski sir, bo dostaliśmy polecenie, że tu jest jakieś miejsce, gdzie można kupić taki ser. Jak ci się podoba?
Ale też zobaczyć tu, jak wygląda. No marina nawet okej. Coś oczywiście w renovation <laughs> etapie takim, ale niby wygląda tak, że tu więcej turystów, więcej ludzi.
Nie, nie. No tak, bo to takie kurortowe miejsce w zasadzie, ale całkiem przyjemnie się.
Mhm. Zaraz zobaczymy i wam pokażemy.
Tak. Są takie miejsca w Chorwacji, że przyjeżdżasz i o, palma mi odbiła. I myślisz sobie, że przyjeżdża tutaj co roku tak dużo ludzi i zachwyca się danym miejscem, a ja znowu marudzę. Dla mnie ta Novalija jest taka trochę bez, bez klimatu, szczerze mówiąc. W sensie rozumiem, że może się podobać, ale jakby nie, nie widzę tutaj nic takiego poza typową kurortowatością, co by mi się mogło spodobać. A to? A ty co powiesz?
Bo ty jesteś przesycony różnymi fajnymi chorwackimi miejscówkami.
Tak, to może rację mają ci, którzy przyjeżdżają tylko w jedno miejsce, bo im się bardzo podoba, bo potem sprawdzą wszystkie, zrobią sobie swoje ulubione i potem mają problem, jak przyjeżdżają do kolejnego, bo znają już na przykład, nie wiem, fajniejsze i w ogóle i ciągle porównują. Okropne to jest. Nie zwiedzajcie Chorwacji, nie warto. <laughs> Najgorszy poradnik na YouTubie o Chorwacji. Zapraszamy do oglądania. Proszę bardzo, jeśli zastanawiacie się, jak wygląda oryginalna paszka cipka. Bardzo ładna paszka cipka.
Idziemy w końcu po nasz pierwszy paski sir i zastanawialiśmy się, dlaczego w Novaliji jest tak dużo, ale naprawdę bardzo dużo na każdym kroku fast, fast foodów, nie idziemy tu, fast foodów, jakichś pizzy na kawałki, kebabów i w ogóle, i ogólnie bardzo dużo dziwnych ludzi. I przypomnieliśmy sobie, że to przecież jest taki fragment Pagu bardzo imprezowy, gdzie niedaleko, już niedługo za parę dni, zaczyna się taki wielki festiwal, gdzie tam się porównuje, że to taka chorwacka Ibiza i w ogóle. No jest dużo ludzi z całego świata, młodych, młodszych od nas, o, i bardzo o takich specyficznych jakby stylach.
No takie, które lubią taki odpoczynek.
A my nie przepadamy za bardzo. <laughs>
Proszę bardzo, hotel Zrcze. To Zrcze.
Zrcie.
To akurat...
Zrcie?
A?
Zrcie chyba, no.
Zrcze, tak?
A, cze, okej.
E, to akurat ja myślę, że na lubicieli odpoczywać na paskim festiwalu. <laughs>
Ta, no, ale nie dla tych, co chcą kupić ser. Pojechali bezpośrednio do producenta. Był numer telefonu, był dzwonek do drzwi. Zarówno drzwi nam nie otworzono, jak i nie odebrano telefonu. A że następny sklep z takim serem wyrabianym na miejscu jest gdzieś dalej i był otwarty do piętnastej, to wracamy i skosztujemy pierwszy raz prawdopodobnie w restauracji tego sera z dżemem ze smokwy, w sensie z tej, Boże, z figi, no, smokwa. E, I cóż, i potem jeszcze idziemy sobie popływać. A co? A wy jak lubicie jakieś takie miejsca festiwalowo-dyskotekowe, nightclubowe, to Novalija jest pewnie dla was, a dla nas nie.
Okej, nie spróbowaliśmy paszkiego seru, w sensie nie spróbowaliśmy, nie kupiliśmy po prostu. Ale przyszliśmy do naszej już ulubionej restauracji i będziemy próbować.
Przyszedł ser z dżemem ze smokwy, znaczy z figi i <laughs> zupa rybna z wkładką dla operatorki kamery.
Hello!
No dobrze.
No akurat operatorka kamery tego nie boi się.
Aha, okej. Pierwszy raz.
Mm. Mhm.
Dobry.
Oj, dobre. Bardzo dobre.
Będziemy szukać.
Mhm.
Gdzie kupić.
No. Wow. Jest wow.
A co? Jaki? Cierpki?
Nie, ma bardzo taką aksamitną strukturę. Jest i słodkawy, lekko słonawy, ale nie słony.
Mhm.
No zupełnie coś innego. Tak, bardzo fajne. Ja myślę, że ze słodkim będzie bardzo fajne.
Mm. Okej. Okay. Bardzo lubię w Chorwatach to, że oni, no, nie ten, mm, nie starają się, żeby zrobić łatwiej <laughs> życie dla turystów, bo to wszystko z tymi muszlami, takie, no ale mm, naprawdę fajny są, tak.
A co ty zrobiłeś? Coś ci wpadło do zupy w ogóle. Co ty z tym zrobisz?
To wszystko do zjedzenia.
Zgłaszamy to? Zgłaszamy to?
Do zjedzenia.
No jednak prawdę mówili ci, którzy mówią, że samą zupą się nie najesz.
Nie, nie najesz. Nawet jeżeli tam coś pływa. Dlatego content z trupów <laughs> przedłużamy.
<laughs> Hello. I martwa krowa. Oczywiście. A teraz będzie rozprawka. Rozprawka na tle mm, wzgórz wyspy Pag. Będzie taka rozprawka, ty powiedziałeś, że to będzie marudzenie. Ja nie powiem, że to będzie marudzenie, to będzie krytyka. Ale taka zdrowa krytyka, bo tak się składa, że ja krytykiem byłem zawodowym kiedyś, chociaż nie kulinarnym, fakt faktem, ale takie kwestie oceniania czegoś i w ogóle mam, mam we krwi, ale staram się to robić zawsze fair. No i tak w sumie jemy, jemy. Jemy te rybki, które zostały ocenione przez operatorkę kamery na sześć na dziesięć, to znaczy, że to nie jest niesmaczne, że to jest okej po prostu, tak? Prawda? Jest okej.
Tak, świeże, bardzo.
No.
No ale w sensie okej. No rybki, no smażone.
No. No i spróbowaliśmy tego paszkiego seru tak samo z dżemem z figi, który bardzo pasował akurat do tego seru.
Mhm. Mhm.
Ja lubię ogólnie połączenia seru z, ze słodkim, z miodem, z dżemem, to jest super. No ale tak się zastanawiamy, bo widzieliśmy kawałek takiego sera w sklepie, jak już nie mogliśmy kupić prosto u producenta.
Ale w supermarkecie.
W supermarkecie, no tak, w Tomim.
W sensie zwykłym płodziny to było? Nie, w domie. W domie. Mhm.
Ale ogólnie te ceny są oczywiście tam za taki kawałeczek w granicach, nie wiem, od szesnastu do dwudziestu euro i właśnie ten kawałek, nie, ile on miał? dwieście pięćdziesiąt gramów?
Nie, trzysta.
trzysta.
On był wielki. No.
trzysta gramów, no okej, ale jakby wiecie, no dwadzieścia euro. Wiadomo, że w markecie jest dodatkowa marża i, i zawsze będzie drożej. No i tak myślę, że spróbujemy kupić jeszcze go u producenta, ale nawet jeżeli u producenta kosztowałby piętnaście euro, no to mówiąc szczerze, okej, ten ser jest smaczny, ale ja znam też dużo innych, znamy w zasadzie dużo innych serów równie smacznych albo nawet smaczniejszych i dużo tańszych.
No i teraz tak zastanawiałem się, czy to nie jest tak przypadkiem, że my przyjeżdżamy na ten Pag, zachwycamy się tym paszkim serem i jakimiś ogólnie lokalnymi rzeczami i czy my zachwycamy się dlatego, że one naprawdę wyjątkowo smakują, czy dlatego, że one są wyjątkowe? To tak jak wiecie, to tak jak czasami oglądacie jakieś tam, nie wiem, na przykład kulinarne programy, przypuśćmy, że ktoś sławny przyjeżdża do Polski i próbuje ugotować bigos. To tak, żeby polskie realia ogólnie zastosować. I ktoś mówi, nie, bigosu tak nie można gotować, jak ty to robisz. Bigos się gotuje inaczej i w ogóle, bo to wtedy nie smakuje tak dobrze i w ogóle i bla, bla, bla. Oczywiście bigos robi się na wiele różnych sposobów, ale czy to zawsze chodzi o to, że musi być zrobiony tak, a nie inaczej? I tak samo jest trochę z tym serem. Że o, to jest ten ser wyjątkowy z owiec, które żrą tutaj te specyficzne zioła na Pagu, że sól na nie pada i, i tam jakoś, nie wiem, pierdzą na widok tej lazurowej wody jakoś też inaczej, innym aromatem na przykład, bo są pod mega wrażeniem te, tego koloru wody. No i czy my płacimy za wyjątkowość, czy my płacimy za najlepszy smak? Bo ja jestem człowiekiem prostym i uważam, że jestem skłonny zapłacić dużo więcej za coś, co smakuje dużo lepiej, ale czy dlatego, że jest wyjątkowe, bo jest wyjątkowe dla regionu? Trochę sztuka dla sztuki. Takie jest moje zdanie.
Ale, ale może akurat to i jest, no, audytoria, tak? To ktoś, kto, można tak powiedzieć, audytoria, tak?
Mhm.
Kto docenia tą wyjątkowość, bo naprawdę drogo zrobić, tak, ten ser i dużo mleka trzeba wyrobić, żeby zrobić tam ten kawa- kawałeczek.
No i to mleko jest drogie.
Mm, tak, i dlatego mleko jest drogie, ser jest drogi i tak dalej. I może akurat ten paski ser, tak, i wszystko, co robi się lokalnie, akurat ma swoją audytorię, które doceniają nie tak, jak to smakuje, tak, jak po prostu, że to zrobiono bardzo w jakiś tam, nie wiem, unikalny sposób, albo w unikalnym miejscu, albo coś takiego.
I to jest oczywiście dobre. Ja nie, ja nie krytykuję absolutnie tego podejścia.
Mhm.
Po prostu jakby jeśli chodzi o jedzenie, to dla mnie przede wszystkim musi smakować. Ono nie musi mieć swojej historii tam, nie wiem, że, że przylecieli Marsjanie ze swoją recepturą i powiedzieli, zacznijcie tutaj hodować owce, bo one będą żreć to i w ogóle i będzie super aromatyczny, zupełnie inny ser. Okej. Eee, dlatego mówię, no ja absolutnie nie krytykuję tutaj żadnego podejścia, ale takie przemyślenia przy stole po jedzeniu się pojawiły, więc postanowiliśmy się nimi podzielić.
Mhm. Ale to nie znaczy, że nie trzeba spróbować tego pasz- paszskiego seru.
Tak, dokładnie, dokładnie. Bo może akurat wy, drodzy widzowie, przyjedziecie na Pag kiedyś po raz pierwszy, jak jeszcze nie byliście i też usłyszycie dużo o tym serze i postanowicie go spróbować i stwierdzicie, że to jest, nie wiem, najsmaczniejszy ser w życiu, jaki jedliście i będziecie wydawać tutaj pierdyliony euro. I to też jest okej. Po prostu. Żyjcie jak chcecie i ogólnie korzystajcie z życia w jakikolwiek sposób chcecie. Nie słuchajcie innych, oprócz nas.
Tam w tle Metajna, całkiem urocza wioseczka, ale my idziemy już na początek ścieżki Life on Mars, ale nie, ale, ale to nie będzie w tym odcinku.
Ale to nie będzie w tym odcinku.
My idziemy po prostu tylko przez początek tej ścieżki, żeby zobaczyć, czy tam przypadkiem nie ma jakiejś fajnej plaży, bo chcemy spróbować jakiejś innej plaży niż takiej tutaj w samej Metajnie, więc
Chociaż oni tu bardzo fajne.
są ok, tak, są naprawdę przyjemne, ale korzystając z okazji, że mamy jeszcze tutaj trochę słonka i fajną pogodę dzisiaj, to chcemy zobaczyć, przejść się chociaż dziesięć minut po tej ścieżce i w ten oto piękny sposób zakończyć nasz pierwszy dzień na wyspie Pag. Tutaj naturalni mieszkańcy Pagu.
Stąd robi się paski ser.
Hello. Korzystając z okazji, że jeszcze się ściemnia, ale w bagażniku jeździ hulajnoga elektryczna, postanowiłem przejechać się jeszcze wzdłuż e, częścią szlaku tym Life on Mars. E, tutaj, jeżeli znacie okolice i ten kościółek, to najpierw wdrapałem się troszeczkę na kościółek i teraz kontynuuję w drugą stronę. Za mną fenomenalny, fantastyczny widok na zatokę. Jeszcze podjadę chwileczkę bliżej. Muszę tylko uważać na owce cały czas tędy chodzące. No, jest pięknie.
I tym optymistycznym akcentem z jakże pięknym, niesamowitym widokiem kończymy dzisiejszy odcinek. Zapraszamy do subskrypcji kanału i czekajcie na kolejne filmy z Chorwacji i z wyspy Pag.